Żeby uatrakcyjnić temat, <clears throat> postanowiłem pokazać, jak zrobić jedną z prostszych much, tak zwanego zonkera. Co nam potrzebne? Oczywiście te narzędzia, o których pisałem, imadełko, nożyczki, nawijarka ze szpulką nici, haczyki. Tu uży, użyję haczyków Akity. To jest rozmiar cztery, haczyk o symbolu A K trzysta piętnaście. Dalej właśnie tych skórek, które pokazałem, to są skórki, barwione skórki z zająca, takiej seledynowej, powiedzmy, czy zielonej fluo, drugiej czerwonej, no i jakichś drobnych dodatków, powiedzmy, czy tak zwanych, to już syntetyki, o których jeszcze nie napisałem, tak zwanych tego flesza. Można by to, to w zasadzie takie włosy anielskie, o, tylko w różnych kolorach. Na początek haczyk. Wkładamy haczyk w imadełko, zaciskamy imadełko. Haczyk mamy. Dalej nawijarka. Trochę mi się tu za dużo wyciągnęło tych nici. I zaczynamy nawijać. Najpierw w kierunku oczka haczyka, później z powrotem, trochę gęściej i już zaczęte. Odcinamy sobie kilka takich, kilka, kilkanaście takich kłaków, tych włosów anielskich. I łapiemy do haczyka. Układamy wzdłuż trzonka, nawijamy nitkę, łapiąc o dość gęsto.
Te, te, ten flash <laughs> to się ładnie nazywa. O, mamy takie, takie coś. Później będziemy ewentualnie to docinać. Odcinamy sobie kawałek takiej skórki. O, taki kawałek z kłaczkami. Dobrze jest na samym początku tej skórki odciąć włoski, które nie będą nam przeszkadzać przy mocowaniu. Niektórzy używają już wcześniej kleju, już nawet nitkę smarują klejem, żeby się nie odwiązała. Myślę, że te muchy się szybciej urwą niż rozwiążą, jeśli jest to dobrze związane dobrą nitką. Tu używam nici Big, Big Flea, tej właśnie, którą pokazałem <clears throat> gdzieś tam wcześniej. Proszę, mamy już ogonek muchy. W tym przypadku zonkerów dobrze jest odsunąć sobie, o tak, odgiąć to trochę część tych kłaków na początku i przewinąć tą muchę troszkę dalej. Wystarczą czy kilka zwojów nitki. O. I wracamy z powrotem. Mamy ładnie zabezpieczony, nawet zawiązany ogon. Możemy wszystko zabezpieczyć lakierem, klejem, na przykład kropelką. Ja to zabezpieczam lakierem takim do much. To jest lakier firmy Hentz na toluenie. Bardzo szybko wysycha, dosłownie w ciągu kilku sekund jest suchy. Troszeczkę sobie poczekamy i będziemy nawijać dalej. Zanim zaczniemy nawijać dalej, odetniemy sobie o taki kawałeczek, powiedzmy, tego zonkera, tej skórki, tego paseczka skórki zająca. Ten jest podbarwiony na kolor czerwony. Znowu kawałeczek urwiemy, czy odetniemy. Przykładamy sobie o również w tym miejscu i zaczynamy. Ten fragmencik pierwszy, dosłownie dwa trzy milimetry złapiemy nitką. Z nitką uciekniemy w kierunku oczka haczyka i okręcamy. I okręcamy trzonek. Czasami tu trochę te kłaki się źle układają. Okręcamy trzonek haczyka tym kawałkiem skórki. O, ciach. Oczywiście koniec tej skórki znowu zabezpieczamy nicią. Możemy to wielokrotnie zrobić. Ile tutaj trzonka zostanie, nie jest to istotne. Możemy robić tak, że trzonek wystaje dość dużo. Zostawiam tak dlatego, ponieważ będę chciał tutaj założyć główkę. Głów, takie główki kupuje się gotowe, ale nie, nie jest to konieczność. O tak sobie możemy zawiązać. To a propos tego, bo ktoś mówi, że tyle tych narzędzi. Oczywiście żadnych wiązadełek nie musimy używać. Kilkakrotnie złapiemy sobie tą nitkę, żeby się nam nie rozwiązywała. Obcinamy. No i tu już w zasadzie konieczność, żeby się nam nitka nie rozwiązywała w wodzie. Kropelka lakieru. I czekamy, aż mucha wyschnie. W międzyczasie pokażę również coś takiego jak główki. Nawet nie wiem, jakiej to są firmy. Jakieś tam jak zwykle amerykańskie. Główka wygląda mniej więcej tak. Nie wiem, czy to widać. O, tu może złapię. O, to jest coś takiego.
Lekkie metalowe, myślę, że z jakiegoś stopu aluminium. Główkę zakłada się tak na haczyk i w zasadzie muchę mamy gotową. Oczywiście, żeby tak było, tą główkę musimy przykleić. Ja to robię dwuskładnikową żywicą, jakimś poksipolem, o, na przykład takim. Ten poksipol czy jakiś inny klej dwuskładnikowy po prostu wkładam do środka tej główki. Staram się to ją tam do, w miarę dobrze wysmarować i po prostu główkę zakładam na muchę, na trzonek haczyka. Czekamy, aż to wszystko wyschnie. Uprzedzam, niezbyt długo, bo tutaj będzie się gromadził ten klej, tu, również w oczku, żeby nam nie zasechł zbyt mocno, to czekamy, jak tak stwardnieje tylko trochę, jak jest jeszcze taki, że się da uginać ręką, można go bardzo łatwo tutaj usunąć palcem, szpikulcem czy czymkolwiek. Cały nadmiar usuwamy i w zasadzie mucha gotowa. W miejscach tu, gdzie możemy już ją wyjąć zresztą, w miejscach, nie wiem, czy to będzie widoczne, tak, są, są takie pogłębienia. Możemy sobie dołożyć takie samoprzylepne ocz, oczka. To są tu jakieś tam trójwymiarowe. Zabezpieczyć również lakierem, czy jakimś tam kropelką nie radzę, bo mogą się rozpuścić, ale tym lakierem na tolenie bez problemu się zabezpiecza. Mucha gotowa, tylko czepiać O, i proszę o ogon. Haczyk oczywiście w środku, nie wiem, czy widoczny. Haczyk oczywiście tu w środku jest. Także szczupak jak złoto na haczyku wisi, pod warunkiem, że rzucimy mu pod nosem. Dziękuję na razie.